Cześć, tu ThermoBajka. Witajcie bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj przygotuję dla Was szarlotkę tradycyjną. Zapraszam. Moi drodzy, w moim domu dzisiaj pachnie jesienią. Zebrałam 2 kilo świeżych, pięknych jabłek na swojej działce i przygotuję z nich specjalnie dla Was przepyszną, aromatyczną szarlotkę. Jest to prosty, niezawodny deser, który wypełni zapachem cynamonu każdy fantastyczny dom. A do jego przygotowania potrzebujemy mąkę, cukier, cukier waniliowy, proszek do pieczenia, masło, żółtka, wodę, jabłka, cukier, cynamon, mąkę ziemniaczaną, białka oraz bułkę tartą. Przepis jak zawsze znajdziecie na platformie Cookidoo. Ja już go sobie ustawiłam w moim tygodniu i rozpoczynamy gotowanie. Na początek do suchego naczynia dodajemy 150 g cukru. Zamykamy i mielimy 15 sekund, obroty pozycja 10. Cukier puder przesypujemy do miseczki. Odstawiamy na bok. Teraz do naczynia dodajemy 75 g cukru pudru i następnie 300 g mąki, jedną łyżeczkę cukru waniliowego, pół łyżeczki proszku do pieczenia, 175 g masła pokrojonego na kawałki, 2 żółtka Dwie łyżki zimnej wody. Zamykamy i wyrabiamy teraz ciasto 25 sekund, obroty, pozycja 5. Ciasto przełożymy teraz do miski. Przechodzimy do drugiej porcji. Ponownie do naczynia miksującego dodajemy przygotowany wcześniej cukier puder, 300 gramów mąki pszennej, łyżeczkę cukru waniliowego, pół łyżeczki proszku do pieczenia, 175 gramów masła, 2 żółtka, 2 łyżki zimnej wody. Ponownie zamykamy i mieszamy 25 sekund, obroty, pozycja 5. Pozostałe ciasto również wyjmujemy do miski. Całość ciasta zagniatamy i dzielimy ciasto na dwie części, z czego jedna ma być 1/3, a druga 2/3. Mniejszą część zawijamy w folię spożywczą.
I chowamy do zamrażarki na 30 minut. Następnie blaszkę wykładamy papierem do pieczenia i przekładamy do niej pozostałą część ciasta. Ja mam blaszkę o wymiarach 30 na 24 cm. Formę z ciastem wkładamy teraz do lodówki na 30 minut i myjemy naczynie miksujące, aby przygotować farsz z jabłek. Kochani, teraz włączamy piekarnik, program góra-dół, 180 stopni i przechodzimy do przygotowania jabłek. Do naczynia dodajemy 450 gramów jabłek pokrojonych na kawałki, obranych. Zamykamy i rozdrabniamy 4 sekundy, obroty, pozycja 4. I rozdrobnione jabłka przekładamy do miski. Czynność powtarzamy. Ponownie dodajemy 450 gramów jabłek. Zamykamy i rozdrabniamy 4 sekundy, obroty, pozycja 4. Ponownie wykładamy do miski. I ostatnia porcja jabłek. Zamykamy i rozdrabniamy 4 sekundy, obroty 4. Do miski dodajemy teraz 3 łyżki cukru. Mieszamy.
Wymieszane jabłka odstawiamy teraz na 20 minut. Moi drodzy, ciasto wyjmujemy z lodówki i pieczymy teraz 30 minut. Program góra-dół 180 stopni. Moi drodzy, jabłka przekładamy teraz do dolnej przystawki Varoma. Nadmiar soków wyciskamy i z powrotem wkładamy do miski. Ja już tą czynność zrobiłam. Następnie do miski z jabłkami dodajemy cynamon oraz skrobię ziemniaczaną. Całość mieszamy. Gotowy farsz odstawiamy na bok. I teraz przejdziemy do przygotowania piany z białek, której tak naprawdę w tym przepisie nie ma, ale ponieważ ja uwielbiam szarlotkę z bezą z piany z białek, więc przygotujemy ją sobie manualnie. Wychodzimy z przepisu i przejdziemy do ustawień manualnych. Wkładamy motylek, dodajemy 170 g cukru, pozostałe białka, zamykamy i ustawiamy teraz 12 minut, 37 stopni, obroty, pozycja 3. I teraz czekamy, aż spód ciasta nam się upiecze. Na upieczony spód wysypujemy bułkę tartą i wykładamy jabłka. Wyrównujemy.
Jabłka mamy już ładnie wyłożone. Teraz wylejemy pianę z białek. Zobaczcie, jaka piękna. Wyrównujemy i myjemy naczynie miksujące. Kochani, teraz wyjmujemy ciasto na kruszonkę z zamrażalnika. Kroimy na kawałki 3 cm. Dodajemy do naczynia. Zamykamy i rozdrabniamy teraz 20 sekund obroty, pozycja 5. Powstałą kruszonką posypujemy wierzch ciasta. Ciasto pieczemy teraz 50 minut. Program góra-dół 180 stopni. Kochani, szarlotka tradycyjna jest już gotowa. Cudownie pachnie cynamonem w całym domu. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda w środku, koniecznie zostańcie ze mną do końca tego filmu. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. A jeżeli chcecie więcej takich smacznych i soczystych materiałów, to zostawcie jakiś motywujący komentarz. A jeżeli macie jakiś pomysł na inny przepis, to również dajcie mi znać. Dzisiaj Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia.